Z nami Szewcu, witam serdecznie.
Siemanko.
Na początku Cię zapytam, oczywiście problem na świecie z wirusem, jak Ty spędzasz ten wolny czas?
No tak jak mówię, po gali zasiedziałem się strasznie, siedzę w domu, praktycznie nic nie robię. Dzisiaj pierwszy dzień, gdzie się poruszam dopiero wieczorem. Zrobię sobie taki delikatny rozruch. No i powoli trzeba wracać do treningów, nie? No w takich warunkach, jakie są, ale trzeba coś się poruszać.
Okej. Zapytam Ciebie, jak ten wolny czas, może jakieś filmy, jakieś gierki, jakaś konsola, czy może oglądasz piątkowy program K S W, tylko jeden?
Mm, no oglądałem e, ten tylko jeden e, ostatnio, to powiem Ci, ta druga walka półfinałowa to prawie jak finałowa wyglądała, co? Chłopaki się tak lali, powiem Ci, o to chodzi, o to chodzi. Bardzo mi się podobała walka, także pozdrawiam chłopaków serdecznie. A co? A ja zabrałem się za streamowanie, wiesz? Zamówiłem sobie sprzęt, e, pojutrze ma dojść już reszta sprzętu i sobie na razie będę streamował, tam live jakieś będę robił, gadał sobie z widzami. No i grał, grał. No co tu innego robić? Nic nie można innego robić, trzeba w domu siedzieć.
Okej, wspomniałeś właśnie o nowym, o swoim kanale. Na początku było trochę stresu, czy jakoś to do Ciebie przychodziło jakoś naturalnie?
A z, z, z czym?
Z kanałem na YouTubie, bo tak naprawdę chyba zacząłeś niedawno, tak?
No ja po walce dopiero nagrałem e, pierwszy filmik. Tam chłopaki mi powiedzieli, że, że fajnie by było, jakbym teraz się odniósł do tej walki i tak dalej, bo oglądalność troszkę by skoczyła. Tak zrobiłem, faktycznie e, troszkę widzów tam było. Ym, mi się wydaje, że do kamery już jestem trochę przyzwyczajony, wiesz? Tak już troszkę jest to obycie jednak. No, czasami tam się stres pojawia, wiadomo, jak jest więcej ludzi, ale tak przed kamerą to chyba całkiem inaczej jest. Całkiem inaczej. Jak nie ma ludzi, tylko masz kamerę, którą w dodatku sam, wiesz, włączyłeś, to, to jest inaczej.
Okej, zapytam Cię teraz, zanim zapytam o walkę, spytam o te kulisy, bo było sporo zamieszania. Alan Kwieciński wspominał o tym, że nie miał szansy nawet na rozgrzewkę, to tym bardziej chyba wy nie mieliście szansy na rozgrzewkę.
Co mogę powiedzieć? Ja na przykład miałem jakiś nadrywany mięsień tutaj w, koło piszczela, nie? W nodze i to może być też przez to właśnie, że nie mieliśmy rozgrzewki. Jak ten ktoś oglądał walkę moją, to może zobaczyć, że jeszcze przy oktagonie, nie dość, że nie miałem szczęki, nie wiedziałem, gdzie jest za mną mój trener w sumie, to jeszcze mi taśmą owijali rękawice, żeby się nie, nie odpięły, nie? Także to właśnie, bo tak wyglądała moja rozgrzewka. <laughs> No, niestety, niestety tak wyszło, troszkę, no nie ukrywam, że byłem zdenerwowany, że nie mogliśmy się porządnie rozgrzać. No z tym razem mam nadzieję, że będzie lepiej, będzie, obędzie się, obędzie się bez takich problemów.
Okej.
Ale to do gali jak najbardziej na plus, naprawdę byłem pod wrażeniem tego wszystkiego, jak oni to ogarnęli. E, także mega, mega.
Była to twoja pierwsza walka w M M A. Powiedz, jak wychodziłeś do klatki, był ten stres, czy jednak nie odczułeś tego, bo też inne warunki, bo nie było tym razem kibiców. Trochę dziwnie to wyglądało.
No to nie było kibiców, tak jak mówisz, e, ale jednak tam na hali było trochę ludzi, a o dziwo, tak jak z trenerem Eliaszem rozmawiałem, to mówił mi właśnie, że w ostatni dzień to będę miał takie wahania, że raz będzie tak, że dobra, wchodzę do klatki, robimy swoje, a po chwili będzie takie, kurde, zaraz walka, wiesz, takie, takie wahania nastrojów. O dziwo, co i mnie i jego zdziwiło, nie miałem kompletnie nic takiego. E, wiedziałem, po co idę, byłem tak nastrojony, że po prostu no było aż widać po mnie, jak jestem nakręcony na tą walkę i przed samym wyjściem, e, tam wiesz, rękoma trochę pomachałem, pomachałem i tak e, skaczę, macham tymi rękoma i tak sobie sam pomyślałem, mówię, kurde, faktycznie, przecież ani się nie stresuję, ani nie mam nerwa, nic, po prostu wiesz, wiem po co idę, aż sam byłem w szoku, bo to moja pierwsza walka i jako takiego właśnie stresu nie było, który mógł mnie zjeść, nie? Nie wiem, jak to będzie, jak będą ludzie, no ale zobaczymy.
Okej. Teraz przejdziemy do twojego pojedynku. Już pierwszą akcją, z tego co pamiętam, rzuciłeś ambro na deski. Zabrakło tam zimnej krwi, żeby to zakończyć?
E, no powiem ci, jak potem, potem analizowałem tą walkę, to raz, że tam e, gdzieś się trochę pośliznąłem i nie oddałem te plecy, ale potem chyba e, pozycję miałem, poprawiłem tą pozycję jakoś, tylko rękę miałem na jego szyi, wiesz, i łatwiej było mu przejść za moje plecy, a jak analizowałem tą walkę, to powiem ci tak szczerze, to chyba bym nie, nie skakał, tak, wiesz? Na chłodno bym to zrobił. Bym po prostu podszedł, wiesz, złapał za nogę, gdzieś go spróbował obrócić i na spokojnie, a nie tak skoczył, rzucił się. No do braku bycia w klatce.
Okej. Spytam, bo tam była też próba duszenia. Mocno byłeś zagrożony w tej sytuacji?
No, powiem ci, ja tlenowo mm, byłem przygotowany, żeby przewalczyć normalnie w stójce trzy rundy, nie? No tylko widzisz, w pierwszej rundzie byłem duszony przez no dwie minuty, <laughs> jakby nie patrzeć, nie?
No tak.
No jednak trochę tlenu mi to zabrakło, e, zabrało. W pewnym momencie, jak leżałem na plecach, to duszenie było zapięte no bardzo dobrze. Ambro bardzo dobrze zapiął duszenie, że i mnie nogami dobrze trzymał, wiesz, i, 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 i dobrze zapiął to duszenie. No ale co, no ja w głowie miałem jedno, że nie po to przyjechałem, żeby w pierwszej rundzie, wiesz, przez duszenie odpaść, nie? Także musiałem coś z tym zrobić. Nie miałem wyjścia.
Ambro potwierdził, no. Ambro potwierdził, że jest twardy. Poczułeś jego, odczułeś jego ciosy? W tej może drugiej fazie pojedynku, bo tam gdzie już było też te zmęczenie.
Właśnie ja powiem ci, nie wiem, czy to przez adrenalinę, czy przez co, ale nie pamiętam, nie pamiętam, że, że gdzieś dostałem. Nie mam tego takiego, że wiesz, o, że tutaj dostałem faktycznie, że siadło, czy coś takiego. Nie wiem, czy to przez adrenalinę, czy przez co, a po prostu no nie wiem, nie mam czegoś takiego. Jedyne co pamiętam to właśnie to, że ten, że do nogi mi skoczył, że mnie tam dusił. No nie wiem, mało pamiętam, powiem ci.
Okej. Może spytam o twoje odczucia po walce. Tuż przed werdyktem myślałeś, że wygrałeś, czy czułeś, że może to pójść w dwie strony?
Mm, czułem, że to może pójść w dwie strony. Wiem, że miałem dużo, dużo, dużą przewagę miałem w stójce i wiem, że tam destrukcja troszkę była, ale wiem też, jak są punktowane obalenia i tak dalej, nie? Także wiedziałem, że tutaj może być problem, ale mi tak nie do końca mi zależało na wygranej, żeby wywracać i tak dalej. Mi bardziej zależało na tym właśnie, żeby wstawać, bo obiecałem kibicom, że dam fajny pokaz, że wiesz, że, że tam w trailerze powiedziałem, że będą połamane nosy, no to nie mogłem się przytulać, nie? I właśnie mi zależało na tym, żeby ludzie to zobaczyli. Tak samo jak po tych pierwszych sekundach prawie tam był knockout, nie? To też się cieszę, że tego knockoutu nie było, bo co, co bym pokazał, że po prostu, że wpadłem i by potem mówili, że o, miałem szczęście, że trafiłem i padł, nie? A tak mogłem przewalczyć cały dystans, zobaczyli, że przewalczyłem cały dystans, zobaczyli, że byłem dużo na się nie poddałem i z tego wyszedłem, że wychodziłem z dosiadów, wiesz, że zobaczyli tak naprawdę, co potrafię, nie? I tutaj nikt mi nie może zarzucić, że to było szczęście czy cokolwiek.
Okej, zapytam cię po walce w narożniku, co powiedział ci trener Eliasz Jankowski albo po walce?
Um, powiem ci, że mało tak pamiętam, co tam <laughs> rozmawialiśmy, bo jeszcze byłem w takim szoku, że długo, długo do siebie dochodziłem przez ten brak tlenu, ale jak wracaliśmy stamtąd, to powiedział, że teraz wie, z kim trenuje i że, że jest zadowolony, bo mówi, że technikę można poprawić, że można poprawić kondycję, mówi, ale serce do walki sobie nie, nie wyćwiczysz, nie?
Okej. Dużo, sporo komentarzy się pojawiło o potencjalnym rewanżu, ale myślę, że chyba nie ma sensu od razu rewanż, tylko zbudować tą historię.
Nie, nie, nie. Tak, tak, tak. Ja też tak jak mówię, że no okej, no teraz przegrałem decyzją sędziów, trzeba to uszanować i też nie będę od razu krzyczał, że o, chcę, chcę, chcę rewanż, chcę rewanż. Wstępnie rozmawiałem z Filipkiem, czy byłby chętny, bo wiedziałem, że tam szuka przeciwnika. I Filipek mówi, że w siedem siedem mógłby się ze mną zmierzyć. Później bym chciał walczyć z Polakiem albo z Amadeuszem. Myślę, że jako trzecia walka to właśnie rewanż z Ambro, a później byśmy lecieli tam już dalej, dalej, dalej z chłopakami, z tymi, co już tam troszkę trenują też. Bo tak jak mówię, chcę ich podgonić troszkę treningiem, bo co, no parę lat nie trenowałem, teraz przed walką potrenowałem dwa miesiące, no muszę chłopaków jednak podgonić, bo niektórzy są tam, wiesz, w cugu.
Okej. Zapytam, czy na spokojnie miałeś szansę oglądnąć galę? Jakiś pojedynek zrobił na ciebie takie większe wrażenie?
Yy, powiem ci szczerze, że yy, no Arka, Arka walka była fajna. Yy, Cypisa na pewno będzie pamiętna. Yy, no i Najmana jak zawsze szkoda było oglądać, nie?
Okej. Zapytam ciebie też, bo twoim zdaniem uważasz, że zrobiłeś wystarczająco dużo, aby dostać tą drugą szansę od Fame M M A?
Yy, Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że tak, że walkę przegrałem, ale tak jak nawet niektórzy powiedzieli, że jak dla mnie to powinien, że jak dla mnie to wygrałem tą walkę, nie? Że pokazałem to, co miałem pokazać. Włodarze są zadowoleni, Dostałem też telefon właśnie, e, nie będę na razie mówił od kogo, ale też powiedział, że właśnie, że no chcą mnie w Fame M M A, że, że jeszcze na pewno zawalczy tam u nich. Także no co, no to mi się udało akurat, nie? Także z tego jestem bardzo zadowolony. Cieszę się bardzo, że będę mógł z nimi dalej współpracować.
Okej. Na sam koniec cię zapytam o te wiadomości po walce, bo było naprawdę s-, bardzo dużo w twoją stronę. Nawet Fame M M A wstawiając post na swoim Facebooku, bardzo dużo osób cię chwaliło. Miałeś też wsparcie wśród, e, uczestników Wyspy Miłości, zauważyłem.
E, tak, tam chłopaki e, też dodali właśnie story i pisali też do mnie. Po walce też tam napisali. E, także wsparcie było mega. E, było dużo miłych słów właśnie po walce, tak jak można też zauważyć właśnie na moim kanale na, na YouTubie, że po tym jak odniosłem się do walki, ile tam jest komentarzy, tam jest prawie sześćset pięćdziesiąt komentarzy i chyba wszystkie są e, no, pozytywne, nie? Że, że naprawdę, że są ludzie zadowoleni, że chcą to oglądać. No i to jest dla mnie najważniejsze. Tak samo jak był wywiad w Oktagonie jeszcze, to wywiad w Oktagonie ma chyba e, tysiąc osiemset czy tysiąc dziewięćset łapek w górę, nie? A chyba jedenaście czy dwanaście w dół. No to ludziom się naprawdę to chyba podobało. Także cieszę się, to jest dla mnie najważniejsze. Najważniejsze jest dla mnie, żeby dawać dobre walki, pobić się w stójce, żeby ludzie to zobaczyli. No też dużo, też dużo osób pisało, że chyba nigdy tyle krwi jeszcze w Fame M M A nie było. I to też jest na plus.
Okej. Gratuluję mimo wszystko, że wynik był przegrany, to mimo wszystko gratuluję, bo to był naprawdę świetny pojedynek. Ja ci dziękuję, że udało się złapać. No i co w tej sytuacji?
No,
Życzę ci zdrówka i dla twojej rodzinki.
no dzięki, dzięki również życzę dużo zdrówka, bo co powiem ci teraz, to nieciekawie się dzieje, co? No żeby to się jak najszybciej skończyło i wracamy do normalnego życia.
No miejmy nadzieję.